Cześć. Z góry zapraszam Was na mojego Discorda. Dzieje się wiele rzeczy, jest wiele super kanałów, warto dołączyć, ponieważ stąd biorę ludzi do gry. Linka macie w opisie, a my przechodzimy już do odcinka. Siemaneczko, jestem aseczeQ i operacja Warpaint wyszło właśnie, więc gramy i zobaczymy, jakieś fajne skrzyneczki może są do kupienia. I oczywiście tak. O, motylek, karambit. Tak średnio mi się ten motylek podoba. Jak można zniszczyć tak motylka? Ale tak tu całkiem ciekawy z okiem. Trochę dziwnie to wygląda. A to jest takie specjalne przeładowanie. To jest takie przeładowanie. Do kałacha. Do MP7. Do digielka. A nie, to jest... Czemu? Chyba, że to jest... A nie, to jest to tylko P2. Ale już czemu to nie jest do wszystkich pistoletów? <gasps> To fajne jest, to jest takie zakręcenie, a to jest takie kręcenie, kręcenie, przerzucił sobie do drugiej ręki, zakręcił i... Jo, ale to jest fajne. Dobra. Ale to nie w dzisiejszym odcinku, może zrobię jakiś opening tych skrzyneczek. Zobaczymy jeszcze. A teraz lecimy z giereczką. Rozbrajanie Warpaint właśnie wyszło. Zobaczymy, o co z tym chodzi. O co z tym chodzi. Więc już patrzymy. Ojejku, czemu do mnie piszą ludzie? O co z tym chodzi? A, trochę broni nie ma. Tutaj nie ma... Nie ma tej jednej snajperki. Tutaj dwóch pomp nie ma. Okej, dobra, zobaczymy. Zapowiada się ciekawie. Nie będzie głupich broń typu SG551. I są kałaszki tylko, dobra. Już patrzymy, o co tu chodzi. Okej, nie ma też Digla. Dobra, to zagramy sobie z USPS. Nie, to nie Counter Strike Global Offensive. Zagramy sobie z GSR-em.
Dobra, raszujemy, tutaj nie ma co się kitrać, co nie? No. Lecimy sobie normalnie tutaj elegancko. Więc plantujemy sobie bombę. Przepraszam, że wczoraj filmu nie było, ale misję zrobiłem jeszcze, ale kocur. Fajnie, że miałem misję do podłożenia bomby. I akurat zapomniałem o tym, bo wczoraj grałem w Critical Opsa ostatnio. I właśnie tak patrzę, o, muszę bombę podłożyć. O, to jak się genialnie składa, że mam double killa z kosy. No prawie. Gdzie jest ten typek? Nie. Nie, no nie wierzę! Dlaczego bym miał triple killa z kosy? A tak to przegraliśmy. Ale było blisko, tak? Było blisko, to najważniejsze. Kałaszek jest grany. I tyle. Dużo pieniążków powinniśmy mieć, a tak no to dokładnie to nam 800 tylko zostało, więc niezbyt dużo. Ale mamy bukiet granatów, co? Zestaw granatów. Dobra, są tu jacyś przeciwnicy? Halo, przeciwnicy. Chciałbym się z wami przywitać. Jestem aseczeQ. O, psik, miło mi, aseczeQ. Dobra. Jak macie pomysły na filmy, to oczywiście piszcie w komentarzach. Zapraszam wszystkich do subskrybowania kanału, bo ponad połowa osób, które oglądają mój kanał, nie subskrybują go, więc jak każdy zostawi teraz suba, to będzie genialnie. I subskrybujcie kanał. Typie. Dobra, łatwo. Łatwiutko. I naprawdę też to jest dla mnie motywacja, żeby właśnie filmy były faktycznie codziennie. I ja będę się starał, bo fajnie jakby był codziennie materiał. Wtedy też by była większa aktywność i w ogóle. Jak będziecie zostawiać teraz 100 łapeczek w górę pod jednym filmem, tak średnio. Czemu ten typek to zraszował i moi typkowie kurde kampią i mam jednego awka. Dobra, ale jest już 4 na 1. Poświęciłem się, żeby moja drużyna mogła fragi robić. Wow, tu jest jakiś typek, który za niedługo będzie miał srebrną rangę. Ja za niedługo będę miał brązową rangę za level. Ale to jeszcze trzeba będzie trochę pograć. Oczywiście dalej będę próbował pasa wbijać dzisiaj i tak wczoraj nie miałem trochę czasu. Ale myślę, że zaraz już lecimy grubo z wbijaniem. Z pistoletu, brawo, chłop ogarnia, ale genialnie.
Genialnie, Funy Ops. Śmieszny opsie, gratuluję ci. Nie, kupiłem... Wiecie, co kupiłem? No właśnie. Kupiłem HK 417 z konikiem polnym. Jak najbardziej konik polny będzie grany. A teraz tutaj jest ktoś i dostaje od razu głowę. Albo nie ma nikogo. Taka opcja niestety też się może zdarzyć. I się zdarzyła.
Bomb has been planted.
Dobra. Podłożona bomba, więc tylko trzeba poczekać, aż ktoś tu podejdzie, albo oni już zostaną wyklikani wszyscy przez moich teammateów. Ale jednak ktoś postanowił sobie podejść. I fajnie, M4 taka średnia, chociaż całkiem spoko skin. Jak na M4. Więc lecimy. 6900 pieniążków. I myślę, że taka giereczka będzie jak najbardziej spoko. Możecie napisać, co sądzicie o nowej skrzynce, czy chcielibyście jakiś opening i pierwszy raz wydam pieniądze na Critical Opsa, bo tak to mi się nie chce za bardzo. Jeszcze nie mam aż takiego przyrostu z YouTube'a, więc trzeba to zmienić, musi być większa aktywność, wtedy będzie więcej openingów, bo wycofali aktualnie współpracę z Critical Force i jest nieaktywna tam i nie można wysłać, w sensie nie można wysłać zgłoszenia do programu partnerskiego z Critical Opsem i przez to niestety nie mam skrzyneczek i nie ma openingów aż tak często, tylko co Critical Pass, ale i tak jest nieźle, prawda? Może do tego Critical Passa coś dokupię. Nic nie wiadomo. W sensie... Okej, lecimy. Lecimy znowu z bombą na B. Albo nie na A, bo nie chce mi się aż tak daleko biec. O, super. Ej, ja z kosą biegłem. Jakim cudem on do mnie dobiegł? To było dziwne. Gdzie ten pajac idzie? Funy Ops, co ty robisz? Czemu on był z kosą szybszy ode mnie, jak ja biegłem z kosą? To było dziwne. I właśnie to jest minus grania bez słuchawek. Bo przez to właśnie takie głupie sytuacje się dzieją, ale myślę, że wygramy. No i znowu kupiłem SG551, come on. I jeszcze rewolwer. I zapraszam do oglądania nie tylko gierek z Critical Opsa na moim kanału, ale również z innych gier, bo naprawdę fajne materiały nagrywam. I jacyś typy z mojego teamu mnie fleszują, o co w tej grze chodzi?
Dobra, myślałeś, typie, że cię nie zauważę, miałeś rację, prawie cię nie zauważyłem. Ale niestety zostałeś zauważony i nie żyjesz już. O, a tu są kolejni jacyś delikwenci. No super, byłem na hita z jakiegoś P250. Co z MP... P... Co to było? MP5? MP5, tak. Dobra, lecimy dalej. Ostatnia runda, więc łatwiutko. Niestety nie będę pierwszy w tabeli, ale mi to wybaczycie, bo bez słuchawek nie da się jakoś grać na zastraszającym poziomie. Ale tu jest typek i już nie ma typka, bo dostał główeczkę łatwiutko. Dobra, lecimy po wygranie w fragach z innymi, więc drugiego fraga udało nam się zdobyć. Trzeci frag, halo, gdzieś tu się chowasz? Tak, jesteś tu, trzeci frag. Nie no, kto gra pompą? Czemu przecież ta pompa była... Ej, come on, skąd on ma tą pompę? Przecież ja nie mogłem jej kupić. Chyba że pod anty mają wszystkie bronie, a pod teronie. Albo właśnie na odwrót. Ej, ta gra jest głupia. <laughs> W sensie nie, ale... Nie, my ciągle pod tero jesteśmy. Do 9 się tu gra? Ej, może faktycznie do 9 się tu gra. To jeszcze nie wygrywamy aż tak szybko. Ale dobra, wyprzedziliśmy go w fragach aż dwoma zabójstwami, więc myślę, że teraz będzie z górki. Dobra, i wygraliśmy. Tak, myślę, że się gra do 9. Tak, do 9 się gra. No jajku, czemu ciągle haka kupuję? Ja chcę kałaszka sobie głowy postrzelać. Chociaż z haka też mogę, bo z haka muszę kamienie milowe wbić, żeby mieć pieniążki na Critical Passa. Chyba że kupię najlepszą ofertę zwycięzcy. Sobie zaszaleję, ale nie wiem jeszcze, czy to jest taki dobry pomysł. Dobra, lecimy, lecimy. Dobra, podłożymy bombę. Moi teammateci tutaj niech poumierają, bo ja chcę fragi. Tam gdzieś był typek, tak, widziałem cię. Patrzę na tą głowę. Nie, to patrzę na tą głowę. No prawie, było blisko. No z tego się nie umiem strzelać tego głów.
Dobrze, tak, tu jest już Digielek, jest XDek. No ciekawie, rozdzielili te bronie na drużyny, ale zagramy sobie Digielkiem. Może jakiś one-tapik w główkę ładny wejdzie. Nie wiadomo, wszystko się może zdarzyć. A na tak, mogłem już strzelić tego one-tapika, ale nie, oczywiście nie. I 2 HP mi jeszcze zostało i ja będę wychylał jak głupi, żeby umrzeć. No proste, że tak. Co? Nie umiem z Digielka jeszcze strzelać tak dobrze. Będę musiał się podszkolić. Dawno nie strzelałem też. Dawno nie grałem w Critical Opsa. O, jakbyście chcieli... Myślałem nad założeniem nowego konta w Critical Opsie i na nim bym grał tylko na 4 palce, cokolwiek by miało to zmienić. Bym miał całkowicie nowe konto i bym tam tak totalnie, kurde, typek, jestem lepszy od ciebie i ty piszesz, że masz noob team. Jaki pajac. Ta, tu mają więcej broni, halo, co za dyskryminacja terrorystów. Czyli antyterroryści teraz mają łatwiej. To czemu my przegraliśmy właśnie rundę pod antyterrorystów? Z drugiej strony. Pajacu, co tam na łoku idziesz przez cały czas? Ej, fajnie, bo to zrobili tak jak jest w CS-ie w prawdziwym, że antyterroryści mają inne bronie i na przykład w antyterrorystach jest M4, a w Tero nie ma M4. Obstawiam, że właśnie tak jest. Dobra. Lecimy na sajta, ale ta kosa mi się podoba. Jak wam się też podoba kosa ta, to możecie zostawić łapkę w górę. Zostawić subika z dzwoneczkiem, a ja zabijam tego typka. Tak jak powiedziałem, tak zrobiłem. A jeszcze przeładował. A, ostatni został, dobra, to lecimy <laughs> defuzować. Nie byłem pewien, czy ostatni został, dlatego chciałem sobie wziąć M4, w sensie Vectorixa. Dobra, ostatnia runda. Let's go. I tak, czy miałem rację? Tak, jest tu M4 AUG. Wow, ej, fajnie to zrobili. Fajny trybik, będzie on na odcinkach teraz. Coś tak czuję, że będzie grany na odcineczkach trybik i może na live'ie, który zrobię w następny weekend, bo w ten weekend nie miałem czasu. Sorry. Ale no takie życie. Czasem się ma czas, czasami się nie ma, czasami się nie ma, czasami się nie ma.
Chłop Wektora miał, gdzie on był? Czemu był jeden typ tak blisko? Typek ma WP tam, w sensie Uratio. O, nie żyje już, najsik. I dwóch zostało. Dwóch na dwóch i jeden na dwóch. Dobra, wygrałem, wygrałem, wygrałem. Wygrajcie to, to ja chcę, żebyście to wygrali, bo będę miał najwięcej fragów w gierce. Widzicie, dwa razy więcej fragów niż zabójstw, 5 asyst. To tak, 4, dwa razy więcej zabójstw niż śmierci. KD 2-0, całkiem spoko, jeszcze 5 asyst, więc w ogóle to jeszcze lepiej. Więc naprawdę myślę, że dobrze zagrałem. Tu widzisz go, widzisz go, strzelaj do niego, bo nie zdąży zdefować bomby, panie. Te coś tam. Defuj, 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 defuj. No nie, przestał defować, no co za pajac. Albo i nie, dobra, najsik. GG. Fajnie, bardzo dziękuję wam za odcineczek. Mam nadzieję, że się wszystko nagra. Oj, dużo expa się też dostaje, więc na pewno będę w to grał. Mam nadzieję, że się nagrało. Proszę, nagrało się, proszę, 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 proszę. Jest, nagrało się. Wielkie dzięki za oglądanie. Subskrybujcie kanał, udostępniajcie znajomych. Ja kupuję tą ofertę i robimy opening tych skrzyneczek, tak, oczywiście. Ale to musicie zostawić 120 łapek w górę, udostępniać znajomym i wbijamy 3000 subskrypcji jak, jak, jak najszybciej. I do końca roku wbijamy 10 tysięcy. Tak, super mobilizacja, udostępniajcie wszystkim znajomym, sami subskrybujcie, bo naprawdę dużo z was nie subskrybuje tego kanału i każdy ma kliknąć ten czerwony przycisk, żeby był szary, jeszcze dzwoneczek, żeby dyndał i żebyście mieli powiadomienia o live'ach, które na pewno się pojawią. I jeszcze raz wielkie dzięki za oglądanie, trzymajcie się i cześć.